Cześć, bardzo gorąco wszystkich witam. Krzysiek Kata, pasieka na skraju lasu. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać i dobrze słychać. Witam wszystkich na mojej stolarni. To jest taka stolarnia, którą, którą, no, na którą przystosowałem taką starą stodołę. Stodoła, w której pierwotnie był skład rzeczy niepotrzebnych z całej rodziny. Tutaj było zwożone całe gradobicie, które gdzieś tam komuś się nie przydawało. Dzisiaj, a wydawało mu się, że przyda się kiedyś. Skończyło się jak zwykle, czyli wywaleniem tego wszystkiego na śmietnik. I stodoła teraz służy już do innych celów. Jest to magazynek sprzętu stolarskiego oraz, oraz stolarskiego, mówię pszczelarskiego, oraz, oraz stolarnia do produkcji różnego rodzaju elementów ulowych. Mam ogromną, ale to ogromną satysfakcję z tego, że poza tymi pierwszoma, pierwszymi pięcioma ulami, które kupiłem, produkuję, sam produkuję wszystkie elementy uli, włącznie z ramkami do uli i no to po pierwsze no jest ogromna satysfakcja, bo sam buduję od podstaw swoją pasiekę, mogę dobrać sobie sam rozmiar ramki, który mi pasuje, nie martwiąc się o to, czy, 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 czy to będzie kosztowało tyle, czy tyle, bo, bo to wszystko tutaj na stolarni to kosztuje grosze i też no, tak, posiadanie takiego czegoś daje taki komfort, że w momencie, kiedy jakiś pomysł uznamy za nietrafiony, to, to elementy uli są do przeróbki, korpusy są do, do skrócenia, do, do, do powiększenia, do, do przeróbki na dennice, na powałki. To wszystko można tutaj zrobić, więc, więc jest super, że, że to jest i że, i że mogę się tutaj pobawić. Dla mnie, dla mnie to jest taki nieodłączny element sezonu, bo pasieka już się ułożyła do zimy, pszczoły siedzą w kłębach, jest temperatura niska, gdzieś tam jakieś trzy stopnie w tej chwili, a, a tu wejście na stolarnię to jest jak gdyby dalszy ciąg sezonu pszczelarskiego, przygotowania do kolejnego sezonu, uzbrojenie się w odpowiednią ilość sprzętu, który, który będzie, który będzie pod ręką, który będzie można wykorzystać, użyć, a z każdym rokiem przybywa też wiedzy i doświadczenia, ile tego wszystkiego potrzeba i co trzeba przygotować, żeby przejść spokojnie przez kolejny sezon. No i co ja będę tutaj szykował? Ja będę szykował, ja będę szykował elementy uli na Langstroth jedna druga. Mówiłem dosyć często i dosyć dużo na temat tego rozmiaru ramki. Patrzę na zimujące pszczoły i jestem, jestem naprawdę bardzo zadowolony i jestem spokojny o zimowlę, bo pszczoły zimują na trzech korpusach, jedna druga Langstroth, obsiadając praktycznie no, ten zasięg kłębu obejmuje dwa korpusy, z których oba są zalane pokarmem, a, Jeden w całości, ten górny w całości, górna kondygnacja, a ta, ta środkowa kondygnacja w dwóch trzecich. Pszczoły tam się ładnie powiesiły, siedzą. No, dobrze to wygląda, zima dopiero startuje i nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca, ale, ale dobrze to wygląda i ja będę dalej kontynuował prace związane z jedna druga Langstroth. W międzyczasie też mam tu trochę sprzętu zrobionego na trzy czwarte i ramki i, i korpusy i przerobię sobie to na dwie trzecie Langstroth. Będę chciał spróbować jeszcze tego rozmiaru, bo słuchajcie, takie próby nic nie kosztują, a człowiek przynajmniej wie, czy siedzi w czymś dobrym, czy siedzi w czymś bardzo dobrym, czy czegoś może odrobinę nie skorygować. Ta, ta, ta ramka dwie trzecie Langstroth to taki, takie dwa, dwie kondygnacje, czyli gniazdo złożone z dwóch kondygnacji, ma powierzchnię plastrów, samych plastrów, dokładnie taką samą jak gniazdo Dadanta. A dla mnie gniazdo Dadanta to jest taki punkt odniesienia i e, to jest takie, takie gniazdo, w którym wszystko się mieści, gdzie, gdzie jest miejsce i na pierzgę, i na czerw, i na, i na pokarm. E, I gdzieś mnie tak trochę nęci ta, ta ramka, przynajmniej po to, żeby spróbować i przetestować, więc zrobię trochę takich korpusów. Będę jeszcze robił korpusy wielkopolskie, nieocieplone, e, nieocieplone z pojedynczej deski. No, bo one mi są potrzebne. Ja mam trochę tych korpusów takich ocieplonych, trochę robiłem też ocieplonych korpusów, ale to wszystko jest tak pracochłonne, czasochłonne, a w tym roku tego czasu u mnie nie ma za wiele, więc, więc będę robił korpusy wielkopolskie, wielkopolskie nieocieplone z pojedynczej deski. Zobaczymy, jak się pszczoły będą rozwijały. Opinie są takie, że ludzie mają na takiej pojedynczej desce i nie widzą różnicy pomiędzy ocieplonym a nieocieplonym. Zobaczymy. Zrobię takie korpusy. I oprócz tego wystartuję jeszcze z produkcją odkładówek na jedna druga Langstroth, które jednocześnie będą pełniły rolę ulików weselnych. U mnie na pasiece zakupiona została matka reprodukcyjna. Przepraszam, zamówiona została matka reprodukcyjna i ja będę chciał, będę chciał produkować matki na swoje własne potrzeby, a że ten sezon pokazał, że no, niesamowitym bogactwem pasieki jest posiadanie kilku, kilkunastu takich luźnych, unasienionych matek, gdzie, gdzie, gdzie różne rzeczy się dzieją, zawsze taką, po taką matkę można sięgnąć, wykorzystać, można ją też sprzedać i wzmocnić się troszeczkę finansowo. No ale w każdym razie zamysł jest taki, żeby robić na własny użytek i no, no, będą mi potrzebne uliki weselne, A że chciałbym, żeby to wszystko było razem kompatybilne, to będzie ramka jedna druga Langstroth w postaci takiego ulika ze stałą dennicą i z nakładanymi na to korpusikami sześcioramkowymi na górę, i taki komplet to będzie, to będzie właśnie taka, tak, taki korpus z, ze stałą dennicą i dwa takie korpusy sześcioramkowe na górze, w zależności od potrzeb dawane bądź niedawane. Praktyka pokazała, że, że komplet taki, taka, taka, tak, taki stały korpus z dennicą i jeden korpus nadstawkowy to jest trochę za mało, więc będę to dorabiał. E, Oprócz tego produkcja ramek, no jedna druga Langstroth to e, potrzeby są bardzo duże, no bo tych korpusów jest trochę więcej niż w wyższych ramkach. Będę dorabiał te ramki, ja myślę, że około pięciuset sztuk będzie potrzeba zrobić, ale tutaj też wzbogaciłem swoją stolarnię w sprężarkę, w pistolet pneumatyczny do zszywek. Myślę, że ta praca będzie szła szybko i sprawnie. Zachęcam, zachęcam do oglądania, zachęcam do śledzenia kanału. Ja będę pokazywał swoje wyniki swoich prac. Teraz, teraz tu będę się skupiał i, i tutaj będę robił. I jeżeli macie jakieś pytania, czy, czy, czy chcielibyście o coś zapytać, to, to bardzo proszę w komentarzach. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Cześć! Ustawiłem wymiar, jest ogranicznik.